A więc jak moja bestie by urządziła swojego pieska? Myślę, żeby wybrała tego. O. Aha, tu nie chodzi teraz o pieska, to bym wybrała to. Niebieskie. Klasyk M. I no, nie wiem. Wszystkie by wybrała, wszystkie. <laughs> Szkoda, że nie ma opcji wszystkie, ale no dobiorę tą sukieneczkę. Obroża, obroża, obroża. Obrożę sobie bierzemy chyba tą. No co by piesek lubił? No chyba by spacerki. No. No. Maja, daj znać, czy no. Czy to prawda? Czekajcie. Dobra, więc papa. I jeszcze zrobię jej kotka. Więc zaraz się widzimy. Teraz kocieczek mojej najlepszej bestii na świecie. Ona by wybrała tego białusiego, białusio. Chmurkę taką. Ona by wybrała chyba może tą. Obrożę, nie wiem, czy dla kota taką obrożę, ale jak już musi być, to chyba tą. Ja mam podobny styl do bestii, więc no. No nie wiem, nic tu nie ma w jej stylu. Dobra, czekajcie. Może to? No to są takie... Dobra, mam przeciąg, więc nie oceniajcie. Nie wiem, czy mnie słychać, ale dobra. Dobra, biorę coś. Ale to też są takie dziwne. Dobra, muszę szybko, bo mi się czas kończy. Dobra, biorę. No, powiedz, że czy to prawda. I no, bye besties. No, Majka, daj znać i skomentuj to, czy to prawda, czy nie. I oznaczajcie jej kanał to Irbo coś tam, coś tam. Ja też ją